Dla nas wszystkich, myślę, dla nas pań, dla pani dyrektor, dla pani katechetki, która z dziećmi prowadzi religię. Myślę, że dla państwa również, a najbardziej dla dzieci, które tutaj się zebrały, żeby i zakończyć ten rok ze śpiewem i z tańcem, ale również, żeby pożegnać swoich kolegów, którzy przyszłego roku niestety z nami nie spędzą, ponieważ już będą uczęszczać do murów szkoły, tak? Więc teraz zapraszamy na występ, życzymy wielu wrażeń. Troszkę szkoda, że to ostatni występ w tym gronie, ale mam nadzieję, że będzie bardzo miło i sympatycznie. Także myślę, że możemy zacząć. Ustawcie się do tańca, a cały występ zaczniemy tańcem takim troszkę uroczystym. Chłopcy w środku koła, dobrze? Tak jak zawsze, no tu chodźcie tu, chodźcie tam. Tu i Gosia troszkę przesunie, kółeczko musicie stanąć, dobrze?
No, no. Nie przeszkadzam ci jakoś tutaj?
Jeszcze czekaj, chwilę, możesz włączyć, ale jeszcze nie ustawię.
Co tam zaraz zobaczę.
Czy wy znacie przedszkolaka,
Kujawiaczek zadumany, będą przez las kochani. Daj nam
Płyń przez wsie i miasta, płyń przez polski ląd. Daj nam kujawiaku swą melodię daj. Płyń przez wsie i miasta, płyń przez polski ląd. Czy wy znacie przedszkolaka, co nie tańczy kujawiaka? Tak cichutko, tak leciutko, płynie nutka nam za nutką. Daj nam kujawiaku swą melodię daj. Płyń przez wsie i miasta, płyń.